Cześć, witajcie na kanale Zbrodnia jest kobietą w kolejnym filmie z cyklu Zbrodnie w showbiznesie. Jest to kolejny film, w którym będę Wam opowiadać o tym, jak matka zginęła z rąk własnego dziecka. Dzisiejsza opowieść będzie bowiem dotyczyć aktora, którego możecie kojarzyć, jeżeli oglądaliście serial Brzydka Betty. Co prawda nie była to rola pierwszoplanowa, ale kariera aktora rozkręcała się. Niestety w pewnym momencie aktor przeszedł załamanie psychiczne, bo nie wiem, czy jakoś inaczej można nazwać wydarzenia, które przyniosły najtragiczniejszy skutek, które rozegrały się w domu aktora pewnej nocy. Dzisiejszy odcinek będzie na pewno dla osób o silnej psychice i mocnych nerwach, więc jeżeli się za takie nie uważacie, to nie polecam Wam wysłuchać tej historii, ale na pewno dla wszystkich, którzy jednak zdecydują się, będzie to bardzo ciekawa, zagadkowa historia i jestem ciekawa, czy dojdziecie do wniosku, że w tej sprawie można było zrobić więcej, czy można było pomóc kobiecie, która niestety zginęła z rąk własnego syna. Postaram się Wam tak opisać sytuację, żebyście mogli odpowiedzieć sobie sami na te pytania, więc serdecznie zapraszam Was do tego, byście spędzili ze mną najbliższy czas. Michael Brea rozpoczął karierę jako model. Wykorzystywał swoją egzotyczną urodę do prezentowania różnego rodzaju przedmiotów, a także oczywiście ubrań. Pojawiał się w czasopismach i kampaniach, m.in. reklamował Coca-Colę. Potem również udało mu się dostać kilka ról, zarówno w filmach, jak i w serialach. Jego rodzina pochodziła z Haiti i aktor nie ukrywał, że chciałby zrobić karierę po to, by promować swoje haitańskie korzenie. Chcę, aby moi rodacy w Ameryce znali historię Haiti. Chcę opowiedzieć historię obu światów, i Haiti, i Ameryki, poprzez film. Lecz Michael nie miał zbyt rozległej filmografii. A najbardziej znany był właśnie z serialu Brzydula Betty, Brzydka Betty, w zależności od tłumaczenia. Ale także pojawił się w niewielkiej roli w filmie Step Up 3. Ale niewątpliwie największy rozgłos światowy zdobył poprzez straszne czyny, których dokonał później. Ale zanim to opowiem wam trochę o jego życiu. Oczywiście granie w filmach, serialach i kampaniach nie przynosiło mu takich zysków, by mógł się z tego utrzymać. Dlatego zdecydował się w pewnym momencie założyć restaurację sieci Subway i prowadził ją przez 3 lata. Przy okazji prowadzenia tej restauracji wspominał: Pamiętam, jak dorastałem, a moja matka zawsze karmiła ludzi, którzy nie mieli szczęścia. Opowiadał, kiedy rozdawał kanapki z okazji Święta Dziękczynienia. Dodawał też, że jest bardzo katolicko wychowany, że wiara ma dla niego bardzo duże znaczenie. Moi rodzice wychowywali mnie, bym zawsze dzielił się i dawał jałmużnę w imię Boga. Rodzina dodawała, że matka mężczyzny była kobietą bardzo ciężko pracującą, Bardzo pobożną i bardzo hojną i dobrą dla innych potrzebujących. Miała troje dzieci, z czego właśnie Michael był jednym z bliźniąt. Co niedzielę zabierała swoje dzieci do kościoła, jednak kiedy chłopcy dorośli, przestali do niego uczęszczać tak często. Niestety rodzice chłopców rozwiedli się, ale wszyscy w otoczeniu mówili, że nie wpłynęło to bardzo na rodzinę, że nie było tam kłótni, awantur i wspólnie uczestniczyli w wychowywaniu dzieci. Niestety postrzeganie sytuacji rodziny przez sąsiadów i rodzinę zmieniło się zaledwie jednej nocy. Tej strasznej nocy, kiedy aktor postanowił zamknąć swoją mamę w mieszkaniu, w którym na co dzień mieszkał z nią, a także ze swoim bratem bliźniakiem, który akurat wyjechał gdzieś. Mieszkanie mieściło się w czteropiętrowym apartamentowcu na Brooklynie. Sąsiedzi twierdzą, że jeszcze w niedzielę mężczyzna zdawał się być w świetnym nastroju, ale już w poniedziałek jego nastrój drastycznie się pogorszył. Przygotowywał się do przeprowadzki. Mówił o dziewczynach i był naprawdę fajny. To po prostu oszałamiające, mówił jeden z sąsiadów. W poniedziałek jednak nie zjadł obiadu. Stwierdził, że bardzo źle się czuje i musi się przespać. Obudził się wieczorem i był już zupełnie inną osobą. A sąsiedzi zaczęli słyszeć bardzo niepokojące dźwięki dochodzące z mieszkania jego matki. New York Daily News donosi, że mężczyzna był przekonany, że jego matka jest opętana przez szatana i że wykrzykiwał takie stwierdzenia jak grzesznik i nigdy nie przyjęłaś Jezusa. Krótko po 1:00 w nocy mężczyzna miał zabić swoją matkę, 55-letnią kobietę, którą wcześniej wielokrotnie pytał, czy wierzy w Boga, a także krzyczał, że ma pokutować. Według relacji sąsiadów kobieta jedynie cały czas prosiła o pomoc. Sąsiedzi, słysząc takie głosy, krzyki zza ściany, oczywiście wezwali policję. Jednak według części z nich reakcja służb nie była adekwatna. Co prawda przyjechali w ciągu 4 minut, ale nie reagowali na to, co dzieje się w mieszkaniu, a było tam słychać dźwięki gonitwy, czytanie biblijnych fragmentów i wszystko to, o czym wam już powiedziałam. Sąsiedzi mówili, obudziły mnie jej krzyki, krzyki, jakich nigdy nie zapomnę. Słyszałam także jego, bardzo chaotycznego. Kobieta, która jest właścicielem budynku, w którym wynajmowane było mieszkanie, w którym doszło do zabójstwa, przyznała, że jej zdaniem, gdyby nie opieszałość służb, kobietę udałoby się uratować, ponieważ zanim doszło do wyważenia drzwi, minęło kilkadziesiąt minut. A jak sami słyszycie, trudno było przypuszczać, że w mieszkaniu nie dzieje się nic złego. Gdy funkcjonariusze jednak zdecydowali się na wyważenie drzwi i weszli do środka, dla kobiety było już za późno. Jej zmasakrowane zwłoki znaleziono w łazience. Klęczała i miała liczne rany kłute.
Jej syn zabarykadował się, miał ze sobą Biblię, którą cały czas głośno czytał, a także miecz. Aktor był agresywny, musiał zostać obezwładniony, a także potraktowany paralizatorem, by policji udało się go pojmać i przewieźć do szpitala psychiatrycznego. Na miejscu policja skonfiskowała 3-metrowy miecz, podobny do miecza samurajskiego, lecz niekoniecznie był to miecz samurajski. To właśnie on był narzędziem zbrodni. Już następnego dnia, we wtorek, mężczyzna został oskarżony o morderstwo drugiego stopnia i posiadanie broni. Nie jesteśmy pewni co do historii choroby psychicznej, ale sprawa jest teraz oceniana przez psychiatrów, powiedział komisarz policji. Aktor w chwili popełnienia zbrodni miał 31 lat. Naprawdę wszyscy sąsiedzi byli wstrząśnięci po tym, jaką noc przeżyli. Najpierw usłyszeli straszne odgłosy, później przekonywali policję do tego, żeby weszła do mieszkania, a ostatecznie dowiedzieli się, że ich sąsiadka zginęła w straszliwy sposób i to z ręki sąsiada, którego znali i lubili. Opisywali matkę i mężczyznę jako spokojnych ludzi. Według nich nie było żadnych sygnałów ostrzegawczych, przez które można by przewidzieć, że coś tak strasznego się wydarzy. Był bardzo miłym dzieckiem, łagodny dzieciak, mówiła sąsiadka, nie mogę w to uwierzyć. Również członkowie rodziny nie ukrywali, że są w szoku po tym, co się stało. Zarówno z powodu śmierci kobiety, jak i tego, kto dokonał tego makabrycznego czynu i jak. Wujek mężczyzny powiedział, że jego siostrzeniec był inteligentnym i cichym człowiekiem. Miał dobre życie, z łatwością zarabiał pieniądze, grał w filmach. To jest coś, w co nie można uwierzyć. Wierzyłbym, gdyby zrobił to ktoś inny, ale nie on. A była dziewczyna aktora powiedziała: Michael miał cały świat w rękach, to szok. Natomiast siostra zamordowanej kobiety nie mogła uwierzyć w to, co się stało i powtarzała tylko ciągle pytania, dlaczego. W karcie znajdziecie historię innego aktora, który również dokonał tak makabrycznego czynu w stosunku do swojej matki. Jednak tutaj przyszła skrucha, natomiast u Michaela nic się nie zmieniło. Nawet po czasie utrzymywał on, że nie chciał niczego złego zrobić swojej matce, a jedynie walczył z demonami. Już w więzieniu udzielił przerażającego wywiadu. Co prawda zdradził, że faktycznie zabił swoją matkę, jednak tak naprawdę uwolnił ją od demonów, a wszystko, co zrobił, robił, ponieważ kazał mu to zrobić Bóg. Nie zabiłem jej, zabiłem demona w niej, mówił w nowojorskiej gazecie. Powiedział, że słyszał głosy, w tym głos Boga, instruujące go. Ona miała głos demona, mówił o swojej matce. Zapytałem, czy wierzysz w Boga, a ona odpowiedziała, że nie. I zaczęła krzyczeć. Wtedy ją zaatakowałem, powiedział. Nie chciałem jej od razu zabić, chciałem dać jej czas, żeby pogodziła się z Bogiem. I przez cały ten czas podkreślał, że czuł, iż ma niesamowitą moc, moc, której nigdy wcześniej nie doświadczył. Czułem się jak Neo z Matrixa, zacząłem słyszeć głosy i czuć się potężnym, mówił. Był tak przekonany o swojej potędze, że nawet wierzył w to, że policja do niego nie dotrze.
Wiedziałem, że nie otworzą drzwi i nie zatrzymają mnie, ponieważ duchy mnie chroniły. Nikt nie mógł mnie powstrzymać, bo wykonywałem dzieło Boże. I po czasie jego przyjaciele przyznali, że mężczyzna jednak od jakiegoś czasu borykał się z poważnymi problemami finansowymi. Dlatego mieszkał z matką, dlatego cały czas planował przeprowadzkę, ale tak naprawdę w wieku 31 lat nie był w stanie zamieszkać sam. Wcześniej było lepiej w tej sferze, ale później, kiedy popadł w długi, zaczął bardzo, bardzo mocno to przeżywać i to mogło przełożyć się na problemy psychiczne, które później zakończyły się, jak widzicie, tragicznie. Miał wiele problemów z pieniędzmi, nie mógł zapłacić rachunków, mówił jego długoletni przyjaciel. Myślę, że stało się to z powodu stresu związanego z pieniędzmi. I przyjaciele dodawali, że niestety jego mama była jedną z osób, która bardzo go w tej sytuacji wspierała. Jak widzicie, ta sprawa jest bardzo tajemnicza, makabryczna, aż trudno w nią uwierzyć i wiem, że wiele osób będzie tutaj dopatrywać się faktycznie ingerencji sił nadprzyrodzonych. Inni będą widzieć niestety chorego człowieka. Jestem oczywiście ciekawa waszej interpretacji tej historii. Dajcie znać, czy słyszeliście o niej wcześniej i być może słyszeliście także o podobnych sprawach, o których chcielibyście, bym wam opowiedziała. Zachęcam więc do pisania o nich w komentarzach. Pamiętajcie, że nadal bardzo mocno liczę na wasze subskrypcje, udostępnienia, ponieważ jestem na początku drogi z tym kanałem, więc liczę na wasze wsparcie, jeśli to, co robię, wam się podoba. Oczywiście czekam także na wszelkie wasze sugestie. I dziękuję Wam, że wytrwaliście ze mną do samego końca dzisiaj. Zapraszam Was do oglądania mojego kanału już za tydzień, a w karcie znajdziecie inne odcinki, być może któryś opuściliście. Trzymajcie się ciepło, cześć!